Siema, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, co można odzyskać ze starej drukarki. W moim przypadku to będzie H P DeskJet F cztery tysiące dwieście dziesięć Series. Tak jak mówiłem, od e, firmy H P, czy tam marki, obojętnie. E, tą drukareczkę dzisiaj sobie rozłożymy, e, omówimy części poszczególne, co można z niej fajnego wydobyć. No a także przyjmuję wyzwanie od widza. Właśnie teraz wyświetli Wam się komentarz widza, może nawet dwóch, tak mi się bynajmniej wydaje. Ruszamy teraz z nową serią na kanale po prostu i będę przyjmował także od Was wyzwania. Oczywiście takie mądre i w miarę rozsądne. Będę po prostu wybierał spośród, spośród komentarzy, więc możecie napisać. I każde wyzwanie, jeśli macie, to piszcie hashtag wyzwanie i napiszcie swoje wyzwanie po spacji. No więc y, tak by się to teraz prezentowało. Ale jeszcze zanim przejdziemy do tej drukareczki, bo dzisiaj będziemy tutaj budować w środku komputer, sprawdzać temperatury, zanim do tego przejdziemy, chciałbym Was także zaprosić na kanał T V Szyszki. O, dokładnie właśnie chodziło mi o ten kanał. Zapraszam, link w opisie. T V Szyszka nagrywa naprawdę fajne filmy o komputerach, o terminalach, o laptopach. Robi często też streamy, nagrywa czasami też filmy z gier, więc zapraszam, link w opisie, zapraszam zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę na jego kanale, a także zostać i śledzić jego kanał. Też może większość moich widzów kojarzyć jego kanał, chociaż i tak ci, co nie wiedzą, to zapraszam. Dobra, więc tak, już pewnie wielu z Was się domyśliło, że to drukarka już jest rozłożona i oskubana na części, yy, ze względu na to, że po prostu tutaj brakuje przycisków. I po prostu już ją rozłożyłem wcześniej, przed filmem i też miałem problem z początku, yy, bo nie mogłem znaleźć śrubokręta, no bo to jest dość nietypowy śrubokręt. Był tutaj potrzebny, no ale później w połowie rozbierania okazało się, że jest, znalazł się. No musiało minąć pół dnia, żebym go znalazł. Aczkolwiek trochę ją rozbroiłem, chociaż i tak to pudełko później prawdopodobnie trafi w śmietnik, bo będzie mi zawalać tylko miejsce, a ja po prostu wyciągnąłem to, co mi się najbardziej z niej przyda. Więc tak, pokażę Wam teraz, co udało mi się z niej wydobyć. To jest właśnie silniczek, który bardzo mnie cieszy, tutaj jeszcze z zębatką, która i też to wszystko tutaj działa, bo to sobie sprawdzałem pod moim zasilaczem warsztatowym i to mnie bardzo cieszy ten silniczek. Mam tutaj jeszcze jedną zębateczkę do tego, więc e, naprawdę tutaj mogę coś fajnego z tego zrobić, bądź się tym po prostu pobawić. E, kolejną rzeczą też będzie również silniczek. E, drugi silniczek, który prawdopodobnie napędzał te wałki chyba, albo tą taśmę, nie pamiętam już skąd to było. I też tutaj przypalałem kabelki, żeby po prostu posprawdzać, czy wszystko jest sprawne. Silniczek działa, e, jest on bardziej taki wolno obrotowy. E, dalej co tutaj mamy? Mamy tutaj cały układ zasilający, też go sobie tutaj wyciągnąłem razem z kabelkiem. Nie chciałem tu nic uszkodzić.
Czy działa? Prawdopodobnie działa, bo wcześniej drukarka się uruchamiała, ale że stała wcześniej też na dworzu i po prostu, czy może nie na dworzu, bo z takim, powiedzmy, pod taką wiatą, tylko że niestety troszeczkę śnieg na nią napadał, no ale jednak to na budę drukarki. No ale mam nadzieję, że nic się z tym nie stało, więc fajnie by było, jakby to działało jednak. Mam też kabelki, oczywiście zasilacz do niej, więc naprawdę fajnie będzie, jak to będzie działać. E, dalej, co jeszcze tutaj wyjąłem z niej? E, oczywiście wyjąłem jeszcze przewód. No jest on cały w tuszu, nie wiem jakim prawem. E, jest to przewód, który łączył właśnie, zaraz wam pokażę. On łączył właśnie tą płytkę, płytkę zasilającą. Płytkę zasilającą, albo, poczekajcie. Tak, płytkę zasilającą z tą płytką. Właśnie z tą. I po prostu ta płytka, jej zadaniem było prawdopodobnie dawać sygnał właśnie i odbierać te kolory. Tutaj była tasiemka, no niestety nie udało mi się jej odratować. Ona po prostu zbierała te kolory i czy tam w tych tuszach po prostu coś się znajduje, jakaś zawartość. Bynajmniej tak mi się wydaje. No, oczywiście to jest tylko moja, moje zdanie. Kolejną fajną rzeczą, która mnie ucieszyła, to jest panel sterujący. Też bardzo fajna sprawa. Właśnie mam tutaj kabel do tego, więc wszystko mogę sobie tak naprawdę poskładać w całość. I fajnie to jakoś wykorzystać. Tym bardziej, że to wszystko działa. No jest on troszeczkę brudny, wiadomo. Ten panel wyciągnąłem właśnie dokładnie z tego miejsca. I tak naprawdę to, to jest wszystko porozkładane. No więc panel na, na pewno się przyda. Tym bardziej, że jest on także tutaj podpisany, więc myślę, że nie będzie żadnego problemu, żeby w przyszłości coś z tego tutaj zrobić. Też luty wszystkie są bardzo łatwo dostępne od tyłu. No, no po prostu dość proste są zbudowane. To też mnie bardzo cieszy, ze względu na to, że ja nie jestem zbytnio utalentowany do elektroniki. To nie wiem dokładnie, co to było i nie mam zielonego pojęcia, do czego to służyło. To było zamontowane pod tymi silniczkami. Nie wiem, czy to miało jakoś coś, coś, czy coś przesuwać, czy jak. Nie mam pojęcia. Nie chcę was, was tutaj okłamać, dlatego po prostu zostawiam wam to, możecie napisać w komentarzu, co to może być. Ja tutaj też jak to się chyba wysuwało. Nie, to nie tutaj. To w tej drugiej płytce. Tutaj dam wam też przybliżenie. Ogólnie to była drukareczka z dwa tysiące siódmego roku. O, wszystko widzicie. No jest ona troszeczkę jakby tak storturowana, można powiedzieć. Chociaż po silniczkach nie widać, żeby były jakoś mocno zmęczone. No i teraz tak, przejdźmy do głównego tematu odcinka. Ja sobie to też pozwolę tutaj rozłożyć. No jestem też troszeczkę źle zrobiłem, bo zepsułem skaner. Nie miałem tego śrubokręta i przypadkiem zbiłem tą szybkę, no a skaner był jednak dobry, więc szkoda, szkoda, ale no dobra. Mówi się trudno, żyje się dalej. Dobra, wszystko to sobie rozłożymy i tam w środku dziś będziemy montować po prostu sobie jak, i składać jakiś fajny komputerek. Mam nadzieję, że to się uda. Jeśli też ktoś by się spytał, czemu to stoi na takim kartonie, to właśnie dlatego, że to szkło mi się rozbiło i nie chciałbym go tutaj roz, rozprzestrzeniać po prostu dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi.
Kurde, to się tutaj powpadało w te zatrzaski, widzę. O. Dobra, to zdejmujemy. Tak wygląda ten panel. Tu jest ogólnie ten kabel, no ale już na dużo on się nie zda. Ogólnie to też będę chciał jeszcze później wydobyć po filmie e, tutaj taką bardzo fajną rzecz, bo to jest czujnik. Gdy otworzymy tą klapeczkę, to po prostu wtedy przestaje drukować i tam te tusze się wysuwają, czy jakoś tak to działało. Nie jestem w stanie dokładnie wam powiedzieć. E, no i tak. Kurde. Omawiając dokładnie środek, to no jest on do, dosłownie urąbany w tuszu. Drukarka miała chyba wylew wewnętrzny. No ale myślę, że to nie jest też już na dzień dzisiejszy ważne, dlatego że postanowiłem, że tutaj zrobimy sobie coś ciekawego w niej. O, nie wiem, jak to po prostu zrobimy jeszcze. To będzie też dość taki głupi materiał, jak można to nazwać, taki dość śmieszny, bo w sumie nigdy nie widziałem na polskim YouTubie, żeby ktoś właśnie robił komputer w drukarce i też sam nigdy tego nie robiłem i nie widziałem czegoś takiego, więc no myślę, że to będzie fajne doświadczenie. Potem na pewno zobaczymy sobie, jakie będą temperatury w środku tego komputerka, więc także mówiłem, tak jak mówiłem, jeśli macie jakieś wyzwania, to piszcie w komentarzu. Także też zapraszam Was na, na moją stronkę, a także Instagrama, link w opisie, Krystian P C, a także podłoga, świat, podłoga, elektroniki, podłoga. Tak się nazywa Instagram. No więc linki w opisie. Dobra, więc tak, płytkę, płytka główna, jaką sobie tu zamontujemy, to jest właśnie płytka od Intela. Możecie ją kojarzyć z pierwszych filmów właśnie na, na tym kanale. Nie sprzedałem tego komputerka, mam go na części dalej. Myślę, że nie muszę jakoś tego specjalnie wszystkiego omawiać, ze względu na to, że też powinniście wiedzieć, o co tu chodzi, jak się co nazywa. Tak się to prezentuje. Płytka ogólnie sprawna. Więc no. Też procesor, jaki tu mieliśmy, to był prawdopodobnie... E, co to było? Już wam tutaj przybliżę. To był Intel Pentium. To był chyba Intel Pentium E dwa tysiące sto sześćdziesiąt, jeśli mnie pamięć nie myli. A taktowanie zegara dokładnego nie pamiętam. No ale tak. Wybrałem ten procesor ze względu na to, że on zbytnio się nie grzał w porównaniu do Pentiuma cztery. Chociaż Pentium cztery to podejrzewam, żeby tu spłonął <laughs> razem z tą obudową, dlatego nie chciałem ryzykować za bardzo. No i też ze względu na to, że tamta płytka ma do dziś niewymienione kondensatorki, a ta tutaj ma wszystko porobione. I jest też mniejsza od tamtej. Więc tak, to właśnie tą płytkę sobie zamontujemy. Dysk to prawdopodobnie będzie obojętny, losowy, po prostu na którym będzie system ten uruchomimy. Pamięć RAM to będzie Hynix, dwugigabajtowa, myślę, że wystarczy tylko do takiego krótkiego teściku. Często jej używamy, więc myślę, że też ją kojarzycie z tego, z moich materiałów.
Ogólnie to też odpowiem na pytanie, bo kilka osób się pytało na prywatnym moim Instagramie, a także Facebooku, dlaczego filmów w soboty nie ma, bądź live'ów, bądź rzadko po prostu to się wszystko pojawia. No właśnie ze względu na to, że teraz po prostu mam, można powiedzieć, dużo strasznie roboty w życiu prywatnym. No i po prostu dużo obowiązków, dlatego... No dlatego te filmy są rzadziej nagrywane. Na przykład teraz też nagrywam, zacząłem nagrywać ten film dzisiaj jakoś o godzinie dziewiątej czy dziesiątej zrobiłem wstęp, a to nagrywam teraz, żeby was nie skłamać, nawet spojrzę. Jest godzina dwudziesta dwadzieścia sześć, więc po prostu staram się nagrywać to jak najszybciej. I żeby się wszystko po prostu udało nagrać, bo dzisiaj jest wtorek, a jutro jest publikacja filmu i jeszcze muszę dzisiaj ten film zmontować, a ja dopiero go nagrywam. Więc, a to też to moja trochę głupota i lenistwo w poniedziałek mogłem nagrać, a po prostu mi się nie chciało. Stwierdziłem, że nagram dziś, a dziś miałem no dużo roboty, więc, więc tak wyszło, no ale dobra. Dobra, więc tak, zasilacz też jaki tutaj sobie użyjemy, no to będzie za ten sam, czyli ten Cooler Mastera, co używam praktycznie co odcinek, <laughs> ponieważ już po prostu skończyły mi się zasilacze. Po prostu trzy czwarta z nich nie działa, a reszta po prostu jest rozłożona. Ta jedna czwarta, więc został mi tylko właśnie oto ten. Więc tak, teraz ktoś się zapyta, no dobra, ale jak myślę to właśnie sobie tu poukładać? Ze względu na to, że właśnie płyta główna pod względem gabarytów nam się tutaj do środka nie zmieści. No może się zmieści, no ale chciałem to po prostu przykryć, żeby to wyglądało jak najbardziej jak drukarka. Chociaż troszeczkę, no to po prostu stwierdziłem, że nie będę tego tak robił. I tutaj do środka, i nawet zrobimy to teraz, bynajmniej spróbujemy. Tutaj do środka, czekajcie, aby opaskę, opaseczkę sobie założę, żebym nic tutaj nie uszkodził, szkoda płyty. Dobra, więc tak, ten zasilacz będę chciał tutaj zamontować, dokładnie pod to. I zaraz wam pokażę, jak, będę, jak kable będę chciał przełożyć. Kurde, zobaczymy, czy to zmieści się, nie zmieści. Dobra, z racji tego, że zdecydowałem się właśnie na włożenie jednak zasilacza tego tutaj do środka, dlatego że po prostu fajnie by to wszystko wyglądało. Postanowiłem, że tutaj nadłamię troszeczkę plastiku kombinerkami, no i teraz spróbujemy go sobie tutaj wepchnąć. Dobra, weźmy go. Tutaj ten czujniczek sobie odhaczę. I teraz spróbujemy go tutaj ładnie wepchnąć. No może być dalej ciężko. O dobra, weszło. On tutaj ładnie wszedł.
Też go muszę zrobić tak powiedzmy delikatnie wyżej, żeby tutaj kabel zasilający mógł wejść. O. I teraz zobaczcie, tutaj będzie mógł wejść kabel. I tutaj wszystko było git w miarę. No to ja tutaj coś podłożę, jakiś plastik pod to. Właśnie o tak. No nie jest to profeska, no ale powiedzmy, że jest git. I teraz tak, te kable będę chciał sobie tutaj przełożyć właśnie tędy. I zaraz wam pokażę, jak właśnie chcę zrobić płytę główną i całą resztę. Ja te kable po prostu sobie tutaj przełożę. No, myślę, że nie powinno się to grzać i myślę, że powinno być to nawet w miarę funkcjonalne. No nie wiem, no zaraz się to okaże. Po prostu to trzeba wszystko sprawdzić. Wam pewnie teraz tutaj strasznie zasłaniam, no ale lepiej tego nie mogę zrobić. Tym bardziej, że robię coś takiego pierwszy raz, tak jak wcześniej wspominałem. Jest to trochę takie według mnie dziwne, no ale powiedzmy, że postaramy się coś, cokolwiek z tego wykombinować. Dobra, te kable może nie są najlepiej poprzekładane, ale powiedzmy, że jest ok. Mamy już je tam na drugiej stronie i teraz możemy je wziąć do góry. A tu u góry właśnie, tu u góry będę chciał właśnie położyć to z powrotem tak jak było. Zdaję sobie z tego sprawę, że już może tego nie domkniemy tak do końca, wiadomo, no bo to jednak już jest. No jednak ten skaner tu przeszkadza delikatnie. No ale po części chociaż ta drukarka no jest w miarę przypomina dalej drukarkę. O, tutaj złapiemy zatrzaskiem. Kurde. No, po, no dobra, <laughs> powiedzmy, że jest ok w miarę. Teraz zamiast tej właśnie tutaj pokrywki, tu przyjdzie nasza piękna płyta główna z procesoreczkiem. I tak to myślałem właśnie zrobić na takiej zasadzie. O kurde. Dobra, podniosło nam się to znowu. No powiem wam, że nawet spoko doświadczenie i fajna zabawa z tym może być. Dobra, to postaram się wepchnąć tam jak na, na sam dół, jak najbardziej, o. Na przykład tak jak teraz. I tutaj teraz włożymy RAM. Przynajmniej postaram się go włożyć, naszą piękną kość na D D R dwa. Oczywiście na odwrót, zawsze tutaj się mylę. Teraz ją wpychamy. Kabel się wziąć. Dobra. Teraz tak, tutaj. Aha, znowu się... No chyba nie. Dobra. Jeszcze zobaczę, co da się zrobić po prostu. Dobra, więc tak. Jedynym e, sensownym rozwiązaniem, jakie tutaj postanowiłem, e, no to tak, ten kabel e, właśnie od zasilania płyty głównej wyjdzie tyłem. Czyli tak jak było tutaj planowane właśnie od początku.
Oczywiście wiem, że można było to zrobić lepiej, no ale tak jak mówię, po prostu to jest taki zwykły odcinek, po prostu chciałem pokazać, że się da. A ten kabel właśnie wyjdzie z drugiej strony. Nie wiem, czy uda mi się go tutaj właśnie podłączyć teraz. Nie no, trzeba to zrobić, nie ma innej opcji. O, dobra, weszło. Trochę to zajęło, ale doprowadzić nam prąd do płyty głównej się udało. Więc ja się bardzo z tego powodu cieszę. A teraz jeszcze pokażę Wam, gdzie zamontujemy sobie dysk twardy, bo w sumie o tym nie powiedziałem. Dobra, z racji tego, że nasz komputerek nie ma, nasz, nasza, tutaj nasz zasilacz nie ma właśnie zasilacz z przejściówki po prostu na SATA, to tutaj użyjemy sobie przejścióweczki do tego po prostu. O, teraz mamy ten. I użyjemy sobie tutaj dysku z mojego komputera warsztatowego. Tak swoją drogą też myślę zrobić o nim film, bo jest on, myślę, że dość ciekawy jak na ten moment. Po prostu jest tak fajnie przerobiony. Więc tak, dysk ten będę myślał zamontować tutaj w środku. Więc też myślę, że fajnie można go ukryć. Dobra, więc tak, ja tutaj podłączę kabelek SATA. Podłączamy go oczywiście tutaj. Mam nadzieję, że nic się nam tutaj nie odłączy, gdy to po prostu tam wrzucimy. Dobra, wrzućmy ten dysk. Powiedzmy nawet, że tak o. Tak po prostu. Niech to tam leży. Aha. Już się odczepił kabel. Oczywiście tą wiązkę też mógłbym wrzucić tu do środka. Ale już dobra, niech tak po prostu zostanie. Już tak byle jak to zróbmy. O, teraz ładnie ten dysk tam sobie siedzi. Nie wiem, czy to będzie widać. Postaram się to tu przybliżyć. Nie no, nie widać tego. On tam sobie siedzi po prostu. O, teraz możecie zauważyć, jest tutaj dysk ładnie ułożony. A te kable po prostu, na te kable po prostu nałożę resztę tej drukareczki. I no, i podłączymy sobie ten kabelek właśnie do naszej pięknej płyty głównej. A dokładnie trzeba go podłączyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że starczy tego kabla. Chociaż już widzę, że będą problemy. Ale daliśmy radę, dobra. I teraz powiedzmy, powiedzmy, że jest efekt już końcowy. Na te kable nie zwracajcie uwagi, bo mogłem to zrobić, akurat mogłem je wrzucić do środka. Tutaj od razu mówię.
Więc no. Nasza drukarka już jest gotowa i spróbujmy sobie to uruchomić. A, i tak między wierszami to nie polecam lamp z Allegro. E, no, tutaj urwała się łapka, a tutaj nie da się właśnie teraz tego wepchnąć i nie mogę po prostu regulować lampą. Po prostu cały czas mi opada, więc nie polecam. E, jednak warto dołożyć te sto złotych i kupić lepszą. Mam nadzieję, że teraz wam nie będzie trzęsło, no bo niestety lampa zgłupiała, tak jak widzieliście. A aktualnie korzystałem z jej statywu. Dobra, a więc tak prezentuje się nasz, nasza komputerodrukarka. No, myślę, że nie jest to jakoś zbytnio piękne cudo, ale mam nadzieję, że chociaż będzie działać. Dobra, a więc dajmy prąd tej drukarce. Tak można to nazwać, mam nadzieję. Tutaj już od razu podłączamy się. Kurde, to w ogóle nie przypomina teraz ani komputera, ani drukarki. Załóżmy naszą ochronną pokrywę naszego pięknego skanera ze względów właśnie bezpieczeństwa. Dobra, a teraz tak, tutaj Wam pokażę, jak to teraz będzie się prezentować, a ja postaram się to uruchomić. Dobra, a więc tak. Próbujemy. Dobra. Coś tutaj się zatrybiło, widzę, że myszka się świeci. Myszka się świeci, ale nic... O, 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 a jednak, jednak. Już przybliżam, patrzcie, to nie jest bait. To serio działa. Tam się kręci wentylator, mam nadzieję, że słychać nawet jak to pracuje. O, jest Windows siedem. O, klawiaturka też działa, to dobry znak. No jestem ciekaw tylko tych temperatur. Nie będziemy tego jakoś po prostu katować, tylko tak sobie zobaczymy, jak to działa. I też wiem, że tutaj źle zrobiłem, że nałożyłem tą pokrywę e, tutaj na górę, bo jednak ten wentylator nie ma skąd zasysać powietrza, no ale dobra. To jest tylko taki krótki eksperymencik. No nie mówcie jeszcze, że teraz... No nie mówcie, że Windows nam się nie uruchomi pod tą konfiguracją. Kurde no. Dobra, to chociaż wejdziemy do BIOSu, bo w sumie w BIOSie też możemy sprawdzić temperaturę naszego procesorka. Chciałem zrobić dokładniejsze tutaj badanie, no ale jak widać, no nie, nie udało się niestety. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie pokazywać temperaturę naszego procka. Hmm, jak na razie to nic ciekawego ja tu nie widzę.
Szczerze, nie chcę mi się dzisiaj już tego dokańczać, a film muszę mieć na jutro. O, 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 jest. Dobra, mamy nasze temperatury. Więc chociaż osiągnęliśmy to, co chciałem osiągnąć wcześniej. Temperatura to jest y, czterdzieści cztery stopnie, więc myślę, że nie jest tak źle. Obroty to jest dwa tysiące sto sześćdziesiąt wentylatorków, czterdzieści cztery. Zobaczmy, czy to po prostu wzrośnie. Poczekam tak z parę minut i wam po prostu będę pokazywał co powiedzmy dwie minuty i powiem na przykład, ile czasu minęło. Zobaczymy, czy cokolwiek wzrośnie. Szczerze powiem wam, że minęło dziesięć minut prawie, no osiem można powiedzieć. A tu temperatura waha się od czterdziestu pięciu do czterdziestu, czterdziestu sześciu stopni Celsjusza. Czyli po prostu wydaje mi się, że tutaj po prostu to zdaje egzamin jak na razie. Mimo że to nie wygląda najładniej, to chociaż jakkolwiek jest praktyczne. Nawet z tą klapą na zewnątrz. Kurde, szkoda, że tego Windowsa nam się nie uda uruchomić. Ja po prostu nie mam czasu instalować drugiego. Może kiedyś, nie obiecuję, ale może kiedyś po prostu powrócimy do tego tak po prostu pobocznie. Na przykład może na jakimś live'ie, może jakiegoś live'a zorganizuję i po prostu będziemy tutaj coś z tym działać. No nie wiem, no w sumie live byłby fajnym rozwiązaniem, bynajmniej tak mi się wydaje. Możecie dać znać w komentarzu, czy chcielibyście live'a z dokończeniem na przykład tej misji. Oczywiście ten zapis live'a byśmy już zostawili. I teraz tak, pojawia się pytanie, czy chcielibyście na przykład cokolwiek w tematyce tego telefonu. To jest telefon Alcatel. Ja wam tutaj troszeczkę oddalę to, bo wy go nie widzicie. Telefonu Alcatel. No jest z nim, powiem wam, związana... Jest z nim związany kawałek historii. Więc fajnie było, jakbym mógł wam go opowiedzieć. Chociaż albo pokazać. Byśmy go potestowali, popatrzyli po prostu, co jest z nim ciekawego, co jest, co mogliby po prostu twórcy poprawić na tamte czasy. No bo jest to już dość stary telefonik, więc możecie dać znać po prostu, co o tym sądzicie w komentarzu. Też pytałem się was na Facebooku, Instagramie i tam wydaje mi się, że po prostu byliście bardziej na tak, z tego, co mi odpisywaliście w komentarzach pod zdjęciem. No więc myślę, że materiał jakiś może się z tego pojawić. Więc to by było w sumie też tyle na ten odcinek, no bo nic więcej tu już nie zdziałam. A godzina cały czas leci, czas leci, można powiedzieć. A już na jutro muszę mieć materiał, a jeszcze muszę ten film zmontować, a to też troszeczkę trwa. Mam tak naprawdę zmontowane, mam teraz nagrane tak naprawdę godzinę, pra-, godzinny prawie materiał. A jeśli to wszystko tak naprawdę powiem wam, że po-, powycinam, to wyjdzie tak jakieś, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia, może trzydzieści maksymalnie minut. Czyli tak jak zawsze, a jest troszeczkę z tym roboty. Nawet z takim głupim wstawianiem piosenek, jakichś głupich przejść czasami i po prostu wycinaniem. No wycinanie chyba jest najdłużej, po prostu zajmuje mi całego tego czasu. Więc tak, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i sorry za tak bardzo, że tak bardzo dzisiaj zwaliłem ten film, można powiedzieć, bo był dość chaotyczny. No ale mówi się już trudno, po prostu. A że chciałem być słowny, to chociaż co środę staram się nagrywać te filmy. Więc cześć, do kolejnego odcinka, siema.